Aby mówić o tym, co wydarzyło się w ciągu tych 100 dni, to muszę na wstępie powiedzieć, co zastałam. Oczywiście, może tak nie będą to szczegóły, bo tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i poznając pracę w urzędzie, napotykałam na różne informacje, które powodowały bądź opóźnienie w moich decyzjach, bądź zmiany w modyfikację moich planów, ale to się wiąże z tym stanem, który właśnie już w dniu 8 grudnia i w kolejnych dniach się pojawiały. Taką bardzo mocnym takim uderzeniem było dla mnie informacja o 85 milionach zwrotu środków z podatku za wyrobiska. To jest kwota, która w granicy 1/4 budżetu naszego miasta, rocznego budżetu miasta, plus odsetki, co daje 1/3, a nawet połowę budżetu miasta. To pojawia się nie tylko w naszym mieście, ale również w gminach górniczych. Natomiast jeśli chodzi o Jastrzębie, rzutuje to w bardzo dużym stopniu na rozwój miasta i na kolejne inwestycje, które będą bądź nie będą powstawały w naszym mieście. Kolejnym takim elementem, który by nie miał bezpośredniego wpływu na moje decyzje, ale kolejna informacja po kilku dniach urzędowania, to jest 17 750 mieszkań bez ogrzewania w wyniku awarii elektrociepłowni Zofiówka. Dużym, wielkim wydarzeniem i uderzającym we wszystkich nas, Jastrzębian, na Urząd Miasta i prezydenta również, to 17 dni strajku w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, sparaliżowanie życia, pracy wielu górników. Pojawiały się tutaj różne strony i takie, które opowiadały się za strajkiem, inne, większa grupa osób, która mówiła o tym, że chce pracować i to powodowało również takie nastroje negatywne w naszym mieście. W Jastrzębiu funkcjonowały spółki, z czego 5 spółek, z czego 3 są dwie zlikwidowane, trzecia w likwidacji. Pozostały tylko dwie spółki, które mogłyby w zasadzie dobrze funkcjonować, gdyby wcześniej było nadzór właściwy i zarządzanie w tych spółkach właściwe. Mamy jedną spółkę TBS Daszek, która nie buduje i to też ona jest, ale nic się tam wielkiego nie dzieje. To też powoduje, pociąga za sobą takie konsekwencje mówiące o tym, co należy w tym zakresie zrobić.
Kolejny problem. Drugi przetarg przegrany przez PKM i problemy z MZK. Nie będę tego tematu rozwijała, bo to jakby zupełnie odrębny i szeroki temat do dyskusji. Wiem, że jesteśmy w takim okresie nowego finansowania ze środków Unii Europejskiej. To jest okres 2014-2020 i w plany, jeśli chodzi o ten okres, planowanie i wytyczanie sobie tych projektów było zdecydowanie wcześniej już realizowane, czyli 2013 i 2014 rok. To był taki czas, kiedy samorządowcy spotykali się i decydowali o tym, jakie środki, na jakie inwestycje, czy raczej na jakie priorytety zechcą pozyskać dla własnego miasta, dla własnej gminy. W naszym subregionie zachodnim również to zostało określone. W Jastrzębiu mamy zaplanowanych, takich zgłoszonych do dofinansowania 14 projektów, przy czym mamy tylko 4 projekty budowlane i nie zawsze możemy się wpisać, to nie jest element dodatni, a raczej ujemny, czyli dobrze, że chociaż są te 4, ale źle, że nie mamy więcej, bo jeśli wiemy, że chcemy ubiegać się o takie czy inne środki, to musimy już wcześniej planować i starać się przygotować dokumentację, aby móc te środki uzyskać. Niestety to nie do końca zostało zrobione. Oczywiście te problemy będziemy rozwiązywać i tutaj nie trzeba się skupiać na problemach, a raczej na ich rozwiązaniu. Pierwszym elementem, który tak już się pojawił na skutek tych problemów, ale też wejścia tutaj, jakie mocne wejście, <laughs> redaktor. Pierwszy element to były zmiany organizacyjne. Powstało 5 nowych wydziałów. 2 nowe biura. Powołano 2 doradców, przy czym plus 1 doradca społeczny, jedną asystentkę i 0 zwolnień. Czyli wszystko utrzymało się na tym poziomie, jeśli chodzi o urząd. Mamy w Jastrzębiu dwie spółki, które funkcjonują, tak jak wspomniałam, czyli Jastrzębski Zakład Wodociągów i Kanalizacji. To są te dwie spółki. Rada Nadzorcza dotychczas, Rada Nadzorcza w skali roku zarabiała 271 tysięcy. Zredukowaliśmy wynagrodzenia, oszczędności, w wyniku czego mamy roczne 157 tysięcy złotych. To jest pierwszy element. Oszczędności w wyniku ograniczenia pensji prezesa TBS Daszek 5 tysięcy złotych w skali roku. To są takie wymierne, konkretne elementy oszczędnościowe. Przez cały ten okres, jako że terminy też są określone przez Urząd Marszałkowski i trzeba zgłaszać te projekty, o których wcześniej wspomniałam, możemy ubiegać się o ogromne środki i to są środki te z subregionu zachodniego, ale również środki z konkursów z tutaj w województwie śląskim, środki rządowe, środki transgraniczne i to jest kwota 49 milionów, która na cały obszar jest projektowana na projekty twarde i miękkie. W dużej mierze możemy te środki pozyskać, jeśli będziemy mieć wkład własny, co jest w dużym zakresie uzależnione od tego, czy będziemy mieć jakiekolwiek wsparcie ze strony rządowej w przypadku tego podatku, który odprowadzamy. Tego nie wiemy, staramy się w programie dla Śląska to zawrzeć. Lokalny program rewitalizacji, kolejne 25 milionów do dyspozycji na cały miliardów.
Milionów czy miliardów?
Tu jest tak jak jest napisane, ja źle przeczytałam, miliardów. I 5 milionów ze środków transgranicznych do rozdysponowania na trzy miasta, czyli Jastrzębie, Hawiszów i Karwina. W chwili obecnej najszerszy zakres działań to właśnie w zakresie pozyskiwania środków transgranicznych. <clears throat> Tak jak wspominałam wcześniej, to będzie zagospodarowane na OWN. Jeśli pozyskamy te środki, ale oczywiście będziemy się starać przygotować wniosek tak dobrze, żeby te środki pozyskać. Trudno mówić o takich kolejnych istotnych elementach. To były te, które już są takie dość namacalne, natomiast w codzienne spotkania z ludźmi w bardzo dużym zakresie też z różnych środowisk spowodowały to, że pewne plany, które gdzieś tam wcześniej mieliśmy czy zakładaliśmy, powoli są weryfikowane albo w jedną, albo w drugą stronę, bo głosy mieszkańców tu są bardzo istotne. W takim w codziennej pracy administracyjnej tutaj w urzędzie, to jeszcze tylko Państwu przytoczę, 162 zarządzenia wydane, 11 postępowań przetargowych, 13 inwestycji, 3 remonty, około 100 przyjętych spraw podczas tylko przeze mnie, czyli przyjmowanie stron, comiesięczne przyjmowanie osób z miasta. Każdy przychodzi z problemami takimi, które jego najbardziej dotyczą. Głównie to są sprawy socjalne, mieszkaniowe. <clears throat> Odbyły się 24 narady prezydenckie, 12 narad z wnioskami, 7 narad komunalnych, 16 imprez uhonorowanych patronatem prezydenta miasta i przygotowywany jest jarmark wielkanocny, który odbędzie się w weekend 27-29 marca. Cały czas pracowaliśmy również z trzecim sektorem, czyli organizacjami pozarządowymi, które mają bardzo duży wpływ na życie miasta. I to było w zakresie sportu, kultury, osób niepełnosprawnych i w innych dziedzinach. Na skutek tych spotkań jesteśmy na etapie przygotowywania regulaminu Rady Sportu, która ma powstać, regulaminu przyznawania patronatów honorowych i materiałów promocyjnych miasta, ponieważ dotychczas to nie było żadnych uregulowań, nie wiadomo było, której imprezie przyznać ten patronat, więc wszyscy otrzymywali. To powinno mieć jakąś rangę, w związku z tym przygotowywany jest ten regulamin. Pracujemy nad powstaniem, nad zorganizowaniem Rady Pożytku Publicznego, co też wydaje mi się będzie służyło mieszkańcom, głównie tym organizacjom, które zechcą w jakichś dziedzinach działać. Tak jak wcześniej obiecywałam, czyli jeszcze 8 grudnia do końca marca powstanie platforma konsultacyjna internetowa, czyli tam mieszkańcy będą mogli wymieniać, zapoznawać się z informacjami, z tym, co dzieje się w mieście, z najważniejszymi decyzjami i inwestycjami, ale też będą mogli wyrażać swoje opinie na ten temat, podawać propozycje czy sugestie co do realizowanych inwestycji. Przygotowywane są również zmiany w sposobie przyznawania dodatków funkcyjnych i motywacyjnych dla dyrektorów szkół i przedszkoli. Mamy też rozpoczęty taki sondaż na temat tożsamości i identyfikowania się mieszkańców z miastem, aby na tej bazie stworzyć program rozwoju i ukierunkowywać tak te działania społeczne, by mieszkańcy po prostu czuli się to dobrze i chcieli uczestniczyć w tym, co my proponujemy. I oczywiście jeszcze ten projekt działań przygotowujemy, mamy już taki projekt, ale materiały takie końcowe będą przygotowywane, jeśli chodzi o tworzenie społeczeństwa obywatelskiego, włączanie w działania i decyzje mieszkańców miasta. Pierwsze takie decyzje i włączenie będzie zorganizowane w najbliższych, może nie miesiącach, ale dniach, bo to już będzie kwiecień.
Jeśli chodzi o OWN, później będą ścieżki rowerowe, zechcemy się przejechać z miłośnikami dwóch kółek i popatrzeć, jakby oni widzieli, którędy te ścieżki miały prowadzić, dokąd miały wyprowadzić i co się z tym wiąże, aby się tam wszyscy dobrze czuli. To tak w skrócie, bo spotkań i decyzji takich mniejszych było wiele. Wydziały pracują już normalnie w tym nowym składzie. Na razie jeszcze obserwuję, jak praca w poszczególnych wydziałach wygląda, aby zmaksymalizować tą efektywność. Mam nadzieję, że to pójdzie później w dobrym kierunku. To ja dziękuję, jeśli są pytania. Nie ma pytań?
Nie ma, to może ja wobec tego. Jest parę rzeczy, które wzbudza szczególne zainteresowanie, powiedzmy, że tutejszej opinii publicznej, związanych z Pani obietnicami, z wyborami i tak dalej. Chcielibyśmy wiedzieć, co w tym kierunku zostało zrobione. No to więc jako pierwsza rzecz Pani główny punkt sztandarowy, bezpłatna komunikacja miejska.
Mhm. No jak Państwo wiedzą, w zasadzie do 6 marca nie można było w ogóle o niczym mówić, bo nie wiedzieliśmy, <coughs> na jakim w ogóle etapie jesteśmy, bo przetarg był nierozstrzygnięty, odwołania były. 6 marca bodajże jest podpisana umowa z firmą Warbus, czyli ta firma, która wygrała, będzie świadczyła usługi przez 10 lat, bo tak umowa opiewa.
Przez 10?
Tak, umowa, tak, przez 10 lat.
Mam podano informację do końca roku tylko jakoś ją podpisano.
Do końca roku przez 10, firma Warbus przez 10 lat, do końca roku usługi będzie świadczył PKM dla firmy Warbus. Czyli w tym czasie Warbus, firma sama sobie przygotowuje bazę transportową, bo
Przez 10 lat dla MZK?
tak.
Mimo wystąpienia Jastrzębia z MZK?
Jastrzębie podjęło, Rada Miasta podjęła uchwałę. Wiążąca będzie ta uchwała na koniec grudnia 2015 roku. Do końca czerwca my mamy czas na tak naprawdę pozostawić tę uchwałę w takim stanie, jaka jest, bądź zmienić, czyli uchwałą unieważnić tamtą uchwałę. To musi już się zastanowić i Rada, i przedyskutować z zarządem MZK.
Czy Państwo będziecie postulować taką zmianę? Będziecie postulować do Rady Miasta, żeby...
Ja na chwilę obecną nie odpowiem na to pytanie z prostego względu. My teraz mamy Prawie wszystkie materiały, które nam pozwolą na zdiagnozowanie sytuacji w obecnym stanie, bo zupełnie co innego było, kiedy PKM było przewoźnikiem. Teraz mamy inną sytuację, są inne stawki. Dokonujemy analizy, trzeba to zrobić jak najszybciej, żeby móc stwierdzić, kiedy i w jakim zakresie ta komunikacja bezbiletowa dla mieszkańca. Ona nigdy nie będzie bezpłatna dla miasta, bo i tak miasto dotuje 12 milionów 600 na chwilę obecną rocznie do komunikacji dopłaca. Pytanie jest, czy efekty są takie, jakich oczekują mieszkańcy i jakie oczekuje miasto, bo niepokój ościennych gmin jest również duży, jeśli chodzi o funkcjonowanie MZK. Wszyscy się zastanawiają, czy ta firma w takiej formule może funkcjonować, czy być może trzeba coś zmienić. Debaty, spotkania trwają, często odbywają się, są bardzo burzliwe i tak naprawdę chyba sama firma MZK dojrzewa do tego, by przeformułować w jakiś sposób formy działania. Będziemy na ten temat dyskutować, jeszcze za wcześnie mówić, kiedy na pewno komunikacja bezpłatna musi być. Ja obietnice raczej staram się wypełniać. To nie jest tak, że rzucam słowa na wiatr i zawsze staram się sprostać temu. W jakim zakresie i kiedy, to nie odpowiem na to pytanie precyzyjnie, nie wcześniej niż 2016 rok. Tak też mówiłam i podczas kampanii. To wymaga dokładnych przeliczeń, przygotowania tego wszystkiego i tyle to potrwa.
Czy to znaczy się, że ta deklaracja była czyniona bez takich przymiarek, bez tych wszystkich analiz, bez orientacji i tak dalej?
Były analizy, ale to nie były analizy takie dokładne, bo my też materiałów wszystkich nie byliśmy w stanie uzyskać. W tej chwili mamy materiały, wgląd do materiałów wszystkich możemy mieć. Prawie wszystkich.
Ja rozumiem. Czy Warbus, zanim podpisał tą umowę, czy zabiegał o jakieś deklaracje Jastrzębia, że pozostanie w MZK?
Czy zabiegał? Nie. Rozmawialiśmy z firmą Warbus.
Czy rozmawialiście Państwo z firmą Warbusem?
Tak, tutaj byli panowie, rozmawialiśmy.
Na jaki temat?
Generalnie w komunikacji, to było jeszcze przed podpisaniem umowy, czyli raczej rozmowa skłaniała się ku temu, aby tą umowę podpisać wokół tego tematu.
To znaczy, nie całkiem sobie nie zrozumiałem, przepraszam. Jastrzębie deklaruje, że występuje z MZK. W tym momencie taka jest uchwała Rady Miasta, więc wszystkie działania, które w tym kierunku mają iść, żeby to sfinalizować, prawda? I teraz Państwo po jakichś danych chcecie zmienić zdanie, chcecie wpłynąć na Radę?
Nie, ja nie powiedziałam, że my chcemy wpłynąć na Radę czy zmienić. My analizujemy, która sytuacja będzie korzystniejsza dla miasta. My mamy dwa wyjścia. Albo pozostać w MZK i dalej taką kwotę wpłacać bez chyba możliwości wtedy jakichkolwiek zmian, albo wyjść z MZK, albo częściowo wyjść, czyli pozostawić komunikację ponadlokalną jako w Międzygminnym Związku Komunikacyjnym, a wewnętrznie stworzyć sobie komunikację lokalną na innych warunkach.
Czy ta uchwała Rady Miasta o wyjściu była przedwczesna, była bez tych wszystkich analiz, była po prostu niewypałem, tak?
Uchwała była bez analiz, bo to się działo ad hoc, tak. Po prostu w trakcie sesji Rady Miasta przyszli pracownicy PKM-u i no, przedstawili sytuację, trudną sytuację, o zwolnieniach również pracowników. Wszyscy radni jednogłośnie podjęli taką uchwałę. To już mnie w tym kwestii się nie wypowiadam, bo to nie ja podejmowałam taką uchwałę.
Czy ta uchwała była niewypałem, tak?
A to pytanie do radnych.
Nie, na to pytanie nie odpowiem.
Ale ja pytam o Pani osąd.
Trudno powiedzieć, bo tak jak Panu mówię, ja nie mam jeszcze analiz.
Mhm.
Nie jest to jeszcze droga zamknięta, więc trudno mówić też o wypale bądź nie wypale. Możemy to zmienić, jeśli będzie to korzystniejsze dla miasta.
Ktoś z Państwa, czy ja
Znaczy ja bym chciała zapytać może o strefę centrum, już pomijając tą komunikację, bo to jest teraz taki temat, którym tutaj żyją mieszkańcy. Pojawiła się petycja w tej sprawie i pytanie, co miasto zamierza z tym zrobić, bo ta grupa mieszkańców uważa, że pojawiła się jakaś koncepcja, według której tam miałaby powstać kolejna galeria. Natomiast z urzędu dostaliśmy informację, że jeszcze nie ma jakby pozwolenia na budowę, dopiero czekamy na decyzję środowiskową. Czy ta decyzja już jest?
Nie ma jeszcze decyzji. Tak, dokładnie tak jest, jak Pani mówi, czyli czekamy na decyzję środowiskową.
Mhm.
Ale musimy sobie powiedzieć o faktach, czyli w jakim stanie my w tej chwili prawnym jesteśmy. To jest teren od wielu lat niezagospodarowany teren w strefie centrum. Wszyscy narzekają, że to bardzo źle wygląda i coś z tym trzeba zrobić. Zgadzam się z tym, coś z tym trzeba zrobić. Jest to mienie prywatne. To ta część, zdecydowana część nie należy do miasta, chyba tylko malutka, malutka część, 12 arów, z tego co pamiętam, to są takie trzy malutkie części porozrzucane, to są tereny, obszary miejskie. Nic w zasadzie na tych malutkich cząstkach nie da się zrobić. W większości to są tereny prywatne. Więc właściciel tak naprawdę może sobie tam zrobić wszystko to, co mieści się w granicach prawa, czyli w planie zagospodarowania przestrzennego miasta. Skoro zgadza się ta koncepcja, wpisuje się w plan zagospodarowania miasta, tak naprawdę ten właściciel jest w prawie i może sobie budować to, na co mu pozwala ten plan.
W tej chwili trwają dyskusje, tutaj rzeczywiście petycja wpłynęła i mieszkańcy przychodzili, ale opinie są różne, tak jak we wszystkim. Ludzie chcą, aby wreszcie coś się tam zmieniło, aby wreszcie ten teren inaczej wyglądał. Z kolei inni mówią o takich problemach ekologicznych, typowo ekologicznych, czyli gdzieś tam zieleń, która być może będzie, no na pewno częściowo będzie zniszczona, o ptakach, które tam przebywają. Jeśli mówimy o ptakach, no to musimy pamiętać też o tym, że na przykład wycinka drzew musi być wykonywana też w odpowiednich okresach, kiedy nie ma okresów lęgowych i też to nie zagraża w jakiś taki drastyczny sposób przyrodzie. Jeśli będzie wycinka drzew, to my z góry już przy pierwszych rozmowach zakładaliśmy i naciskaliśmy na inwestora, aby te części, które nie będą, nazwijmy to, zabetonowane, zabudowane, aby one były zalesione ponownie, tylko w odpowiedni, zorganizowany sposób, a nie teraz tak, jak to się dzieje, no tak naturalny, porozsiewane tam, gdzie to się zasiało. To na pewno będzie,
Państwo mają jakiś wpływ na inwestora, czy prawda jest taka, że on i tak może zdecydować o tym, że całość zabetonuje, jak Pani to nazwała?
znaczy jakiś wpływ mamy, tak. I to
Czy Państwo prowadzicie jakieś konkretne rozmowy z inwestorem?
konkretne prowadzimy oczywiście.
I na jakim etapie one są teraz?
No na etapie ustaleń, jakie ewentualnie drogi dojazdowe muszą być, gdzie kanalizacja musi być przez inwestora przeprowadzona, aby też miasto nie ponosiło dodatkowych kosztów z tym związanych.
Ale czy inwestor przedstawił plan zagospodarowania tego, jakąś wizualizację, cokolwiek w tym momencie?
Mhm. Tak.
Czy już jest konkretny plan, który inwestor chce?
To znaczy, to jest koncepcja, nie jest plan jako taki, to jest koncepcja na razie, czyli obiekt taki handlowo-usługowo-rozrywkowy. No i w tym kierunku będą szli.
Możemy dostać takie materiały na temat tego?
My nie mamy tego, to tylko mieliśmy przedstawione przez inwestora.
To znaczy nie macie Państwo do dyspozycji takich materiałów?
Nie, bo to nie są jeszcze takie ostateczne materiały.
No ale to jeśli nie są ostateczne materiały, czyli krótko mówiąc nie są to elementy już ustalone, no to już czy nie przedwcześnie mówić o dojazdach, kanalizacji i tak dalej?
No wyłącznie na tym etapie, jak zrobią już konkretny projekt, to nie będzie mowy o...
Ale mówimy o wizualizacji, o pewnych zamiarach, o idei, a nie o konkretnym projekcie.
No tak. Dlatego teraz trzeba mówić, czego my oczekujemy, żeby oni się mogli wpisać w tym, mając kwotę, którą przeznaczają na taką inwestycję, muszą uwzględnić nasze potrzeby, czyli drogi dojazdowe, ewentualnie parkingi, kanalizacja, to wszystko, co się wiąże z zagospodarowaniem przestrzeni wokół.
Czyli Państwo przekazaliście oczekiwania miasta na inwestora, który musi uwzględnić w swoich planach, tak?
Tak. Tak.
I kiedy inwestor się zobowiązał, żeby takie te ustalenia przedstawić?
No, mieliśmy już te spotkania i inwestor przystał na te nasze propozycje w takim zakresie, no musieliśmy pójść nieco na kompromis, ale w zamian za to coś otrzymaliśmy, czyli te nasze oczekiwania w pewnej mierze są zaspokojone.
Jakie oczekiwania?
No, jeśli chodzi właśnie o drogi dojazdowe i o kanalizację, która ma być tam wykonywana.
Aha, a przypomnieć, kiedy inwestor ma w ogóle zamiar zacząć jakieś działania?
Jeśli tylko otrzyma decyzję środowiskową, to natychmiast będą podejmowane działania. Tak nam też przekazano.
A tą decyzję środowiskową kiedy może dostać?
Trudno powiedzieć, nie odpowiem na to pytanie.
Od kogo to zależy?
Nie wiem. Prosto nie wiem. Dowiem się.
To coś o OWN-ie. Jak daleko działania w kierunku ożywienia OWN-u postępują?
Teraz w tej chwili trwają konsultacje, będą jeszcze przez jakiś czas trwały. Słuchamy propozycji, sugestii mieszkańców. My ze swojej strony mamy już jakieś pomysły i spotykaliśmy się z kilkoma architektami, aby w jakiś sposób zaczerpnąć też wiedzy na temat tego, co może się wpisywać w to dziedzictwo kulturowe, bo taki jest wymóg, taka jest zasada w tym projekcie transgranicznym. I w tej chwili już w czwartek będzie spotkanie w zespole roboczym, czyli pracownicy z Karwiny, Hawierzowa i Jastrzębia będą projektować już, przygotowywać ten projekt wniosku aplikacyjnego. Także już to jest na etapie projektowania wniosku i na etapie przygotowania do przetargu. Jeśli chodzi o
A jak wygląda sprawa z ustaleniami własnościowymi? Jak tam rozmowy z tym nadleśnictwem?
z nadleśnictwem rozmowy ukończone pozytywnie, natomiast jeśli mówimy o OWN-ie, o tej części zagospodarowanej dzięki środkom zewnętrznym, to mówimy tylko o terenie należącym do miasta. To będzie etapowo później organizowane, czyli tereny leśne, w które też chcemy wpisać, bo projekt, taki jest nasz zamiar, aby ten projekt był przygotowany na całość. Natomiast realizacja będzie etapowo. Na całość, czyli na teren miejski, na teren lasów państwowych i tam są jeszcze stawy. Całość będzie to takie centrum rekreacyjno-wypoczynkowe z uwzględnieniem dziedzictwa kulturowego.
Na pierwszym etapie będziemy wykonywać tylko wszystko to, co się dzieje na terenie miejskim. Czyli to dziedzictwo kulturowe w projekcie transgranicznym wpisuje się tylko w ten teren.
A dokładnie jakie są ustalenia teraz z nadleśnictwem? Na jakim etapie jesteście Państwo? Co uzyskaliście?
W tej chwili będziemy przygotowywać się do wydzierżawienia tych stawów, które to nie jest duży koszt w skali roku. Tam są takie dwa stawy, które jeden będzie wykorzystany do celów rekreacyjno-wypoczynkowych, a drugi raczej do wypoczynkowych dla wędkarzy, czyli zagospodarowanie w ten sposób. A później ustalone mamy również z nadleśnictwem, że te tereny zalesione możemy wykorzystać do celów przygotowania takich ścieżek rowerowych, ścieżek do chodzenia, biegania, do zagospodarowania przez takie elementy sportowe, czyli coś, co będzie rekreacyjnie wykorzystane przez mieszkańców.
Z jakąś odpłatnością, czy...
Tak, to się wiąże z odpłatnością w zależności od tego, jaki obszar będzie wykorzystany, czy to będą tylko ścieżki, czy zechcemy cały teren i w jaki sposób uzgodnimy utrzymanie później tego terenu, to tego z tym się też wiąże pewna kwota. Ale nie ustalaliśmy jeszcze obszarów, w związku z tym żadne kwoty nie padały.
Mhm.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo.